Wizja zagłady miasta oraz akcesoria indywidualnej ochrony osobistej przed skażeniem witały w piątek piętnastego stycznia zaproszonych na debatę mieszkańców i gości. W sali widowiskowej Miejskiego Domu Kultury Stowarzyszenie na Rzecz Rozwoju Prawobrzeża Świnoujścia kolejny raz spotkało się z mieszkańcami w sprawie zagrożeń i rekompensat wynikających z budowy w dzielnicy Warszów gazoportu L N G. Spotkanie z udziałem przedstawicieli inwestora polskiego L N G, dyrektora Urzędu Morskiego Szczecin i Zarządu Morskich Portów Szczecin i Świnoujście trwało ponad trzy godziny i nie dało jednoznacznych odpowiedzi na wiele nurtujących pytań, które stawiane były przez przedstawicieli stowarzyszenia, jak i zainteresowanych mieszkańców. Kolejne spotkanie ma odbyć się z inicjatywy polskiego L N G, które wystąpiło do przewodniczącego Rady Miasta i prezydenta Świnoujścia z prośbą o poświęcenie tematowi budowy gazoportu specjalnej sesji Rady Miasta Świnoujścia.